Sprawdzając teraz tak, J B L, J B L, głośniczek, który pomaga w tym, iż gdy przychodzi klient, a przychodzi tędy mniej więcej, od tych hałasów ulicy czy tędy, wchodzi, nastraja się nagle, że słyszy muzykę przyjemną, odstaje od jakichś niepotrzebnych zajmowań swej głowy jakimiś demonistykami, czy jakimś złością swoją na samochody, czy jakaś kara kogoś, że jest się złym, bo na samochody i coś z czymś, niepotrzebna farabela, słucha dobrej muzyki i może wtedy dokonać zakupów bardziej tak skupia, już nie zajęty swoja głowa jakimś tam strofowaniem, czy traumieniem, czy jakimś niepotrzebnym demonieniem, czy hałasem, tylko bardziej przyjemnie, że spokojniej może się w swojej neurotyce odnaleźć w tej bardziej pełniej, pe-, pełniejowatości i dokonać zakupu swobodniej, spokojniej, w restaurze przyjemniej, dogodniej. Wtedy może klient kupić chętniej więcej, nie żeby komuś ściskać na siłę, że więcej, tylko tyle, że faktycznie co potrzeba, że może spokojnie pomyśleć, nie że nagle tam coś, tylko coś, jakieś skojarzenia ledwo co, tylko jakaś walka o to w ogóle przetrwanie w neurotyce, żeby mieć idyllę swoją, się, się bardziej, lepiej, że zdrowiej, że przyjemniej, to może podejść i pomyśleć, o, na przykład sałatka, bo przyjemna muzyka, coś się wspomni z przyjemnych momentów w kuchni na przykład. Bo przydałyby się też obrazki w takich miejscach, obrazki jakieś kuchenne takie, z kuchni, ale takie fajne obrazki kucharskie mogą być właśnie malowidła dzieci na przykład, o na przykład jakichś daniach, natchniewające do dania zrobienia, jakaś sałatka wiosenna, sezonowo wy-, wy-, wywieszane, przekażę panu Krzysztofowi. No i człowiek przychodzi bardziej i okej, spokojnie ma w głowie, nie słyszy już tak hałasu w tej ulicy, że słyszę bardziej muzykę, kiedy to jest włączone, to wtedy słychać. I wtedy przystępuje wyjścia do, przez wejście, wejściem, wchodzi do środka, tam gra z kolei inny rozgłośnik radi-, radiowy, ale głośnik fajny, tylko, fajny głośnik, tylko że pod kontakt wtedy, pod kabel to wtedy by fajnie wydawało muzykę długo. To też fajna sprawa, bo tak to tylko dwie godziny, ale też fajnie masz to.